Właśnie ruszamy na gęsią, <laughs> znaczy nie, nie na gęsią, tylko na Polanę Rusinową. Wyruszyliśmy około trzydzieści minut temu. Na Polanę Rusinową mamy około trzydziestu, czterdziestu minut. Około trzydziestu czterdziestu minut. Idziemy sobie takim pięknym laskiem, swobodnie idziemy. Nigdzie nam się nie spieszy. Jak piękna przyroda. Tutaj mamy taki, taki piękny strumyk, do którego prowadzi taka króciutka ścieżka. Idzie sobie strumyk. Pięknie idzie. No i już wracamy. Jesteśmy właśnie przed takim, no ale takim, no takim prawdziwym mostem. Tutaj kiedyś płynęła rzeka, ale już nie płynie. I tam jest ten strumyk, którego tam gdzieś oglądaliśmy. Tutaj już całkowicie zaschło, tam nawet jest taka alatama. I ruszamy. Tutaj będziemy się kierować szlakiem niebieskim, wyznaczono na niebiesko. Jeżeli Państwo y, ogląda nasze filmy, to koniecznie zapraszamy na kanał Łojciec i Syn na szlaku. Zachęcamy do subskrypcji i łapeczki w górę. Dziękujemy, jeżeli ktoś zrobi, bo idziemy po milion. Do widzenia. Tutaj mamy takie, no taki postój na przerwę. Ławeczki mamy. No, ławeczki całkiem spoko, z drewna wykonanego. Jest trochę mokre, ale trudno. No i właściwie trochę jest ślisko. Ja się już nawet trochę poślizgnąłem. No te podejście jest tylko z jedną drewnianą poręczą, ale możliwe, że damy radę. Tutaj podejście jest z kilkoma kamieniami i można się potknąć, ale jeżeli ktoś nie lubi, to może iść tutaj taką ścieżką, tak, tak, z małymi kamieniami. Ale jeżeli ktoś lubi kamienie, tutaj mamy drogę taką sporo kamienną. I naprawdę nie chcę wracać, to są zbyt piękne widoki. Nie wiem dlaczego, ale jedna kobitka składa bunt i nie lubi chodzić po górach.
Tutaj mamy kolejną ławeczkę na kolejny postój. Nie wiem, czy usiądziemy, czy też nie skorzystamy z kolejnej przerwy w naszej wędrówce.
Idź ty, mały zbóju.
No powiedz, wuja. Nic tak nie zbliża ludzi do siebie jak,
No, nic tak nie zbliża ludzi nawzajem, jak jazda poznańskim tramwajem.
jak jazda tramwajem. Nie no, normalnie to śmieszne. Właśnie wracamy z Rusinowej Polany. Przepraszamy, że nie nagrywaliśmy tam, ale się zapomniało. No każdemu się zdarza. A w naszej rodzinie wygląda tak. Tam, tam, tam.
Tam, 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 tam.
Jeżeli oglądaliście kawał z... Jeżeli oglądaliście kawał z tramwajem, to bardzo polecamy.
Tata, skuter zaparkował.
Nic tak ludzi nie zbliża do siebie, jak jazda poznańskim tramwajem. Zapraszamy, <laughs> bo naprawdę był dosyć śmieszny.
Tam, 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 tam.
No odczep się. Widoki są nie do opisania.
Przepuść ludzi, przepuść ludzi.
Naprawdę bardzo ładnie. Dzień dobry. Niebo bardzo ładne, przezroczyste. Kilka chmurek jest. Wietrzyk lekki. W bluzie można sobie na luzie chodzić. Tutaj jak widać trochę drzewy wycięli. Trochę szkoda drzew. Tutaj, tutaj, tu. Pełno jest wyciętych, ale też pełno się trzyma. Ale jedyne co jest mało, to mało subskrybentów na naszym kanale Łojciec i Syn na szlaku. Jedynie czternaście subskrybentów. A my lecimy po milion. Dzień dobry. No dobrze, pani nie wiem dlaczego powiedziała i się zaśmiała, ale chciała się przywitać, to się chciała. Właściwie to ja się przywitałem, ale... What? Zobaczcie. Oddaliliśmy się tam od Rusinowej Polany. Rusinowej Polany. Tam, gdzie nie ma tych drzewek, tam jest Rusinowa Polana. Jestem taki zacofany, bo wszystko pokazuję, czego nie było. No i właściwie to już wszystko.